Witajcie, moi drodzy. Wiem, że dzisiaj niedziela, nie powinno się pracować, ale na szczęście ja uwielbiam swoją pracę, swoich klientów, samochodami, którymi handluję, też uwielbiam to robić. Dlatego to nie jest dla mnie problem, że nagrywam film, bądź czyszczę samochód, bądź inne czynności związane z autem, przyjmuję klientów również w niedzielę. Więc nie ma kłopotu dla mnie z niedzielą. Jestem trochę usprawiedliwiony, bo dzisiaj jest niedziela handlowa. I przy tej okazji chciałbym przedstawić Volvo V40 w kolorze szary metalik w wersji R-design z 2019 roku z silnikiem benzynowym T3 o mocy 150 koni mechanicznych, oczywiście czterocylindrowym silnikiem, z przebiegiem niecałe 158 tysięcy kilometrów, także nie za dużo, nie za mało. Auto w dobrym stanie technicznym, oczywiście bezwypadkowe, serwisowane, bez wad prawnych i fiskalnych, co zawsze podkreślam, to jest bardzo istotne w kontekście kłopotów na przykład z Urzędem Skarbowym. Samochód jest w wersji R-design, czyli typowe czarne wykończenia wnętrza, satynowe wykończenia na zewnątrz, lusterka, listwy przyokienne są w kolorze satynowym. No, przepraszam, zamknięty. Podwójny dyfuzor z tyłu. On się zamyka przy... To można oczywiście ustawić, bądź znaczy można zmienić tą funkcję. Zamyka się przy ruszaniu. Tu tym guziczkiem się odblokowuje zamki. Pokażę teraz auto od środka. Tapicerka skórzana połączona z alkantarą. We wnętrzu jest jasno, bo jest panoramiczne okno dachowe, które też jest niewątpliwie atutem tego auta. Wykończenie skóry połączone z białą nicią. Panel dedykowany dla tej wersji. Tutaj jest jeszcze zestaw muzyczny Harman-Kardon. Kierownica z pikowaną skórą. Manetka biegów również. Nie wiem, czy to będzie widać, widać, bo widać. No, 150, prawie 8 tysięcy, bez 300 kilometrów.
Auto jest zamykane na dotyk palca, tak samo otwierane na dłoń, którą trzeba wsunąć pod klamkę. Wewnątrz samochód wygląda dobrze. Jest używany, to widać, ale absolutnie nie jest zniszczonym autem. Nakładki na listwy z napisem R-design. Trochę do znudzenia, bo tu się nic nie powtarza. Samochody są, można powiedzieć, ciągle z podobną specyfikacją i podobnym wyposażeniem, czyli R-design na przykład tutaj, to w każdej V40 będzie to wyglądało bardzo podobnie. Tylko sposób utrzymania jest różny. Auto jest z roku, wyprodukowane było w roku 2019, ale rejestracja była w 2020 w lipcu. Także de facto on jeszcze nawet nie jeździ po drogach 5 lat. Jeszcze fizycznie nie jest użytkowany przez 5 lat, niecałe 5 lat. Jak zawsze zaznaczam, samochód używany, więc widać to, że jest auto używane. Pokażę palcem, tak nieładnie, ale widać to. Tu jest taka niewielka rysa. Lampy oczywiście są full LED z tak zwanym młotem Thora. Zderzak jest odrobinkę wypiaskowany. Tutaj było drobne przytarcie. To oczywiście tego aż tak bardzo nie widać. Myśmy to zamalowali, więc nie jest tak źle. Ale mówię, samochód jest używany i to nie ma co tego ukrywać. To nie jest ideał, to nie jest igła. Tutaj jest jeszcze małe wgniecenie. Tutaj w tym miejscu. I tylny zderzak też są takie od załadunków. Też zamalowane, więc nie jest tak źle. Samochód oczywiście z wyposażenia ma jeszcze kamerę cofania, czujniki parkowania, podgrzewane fotele i jeszcze kilka innych dodatków.
Jak widzicie, manufaktura działa dalej. Wczoraj przyjechałem tym crossem. Dzisiaj prezentuję tą V40. Wkrótce będą inne samochody, między innymi V60 w dieslu z silnikiem D3 Inscription, bardzo fajnej wersji z bardzo niskim przebiegiem. I wszystkie samochody bezwypadkowe, serwisowane z udokumentowanym przebiegiem, bez żadnych wad prawnych, podobnie jak ten samochód. Dlatego serdecznie zapraszam. To auto nadaje się jak najbardziej do finansowania poprzez leasing i chętnie w tym pomogę. Także serdecznie zapraszam. Miłej niedzieli, moi drodzy.